Kościół klasztorny sióstr Urszulanek w Sieradzu był niedawno miejscem historycznego nagrania dzieł wszystkich Cypriana Bazylika, urodzonego w tym mieście jednego z największych kompozytorów polskiego renesansu. Płyta zatytułowana Bazylik dla Sieradza jest częścią unijnego projektu Od elekcji królów Polski do epoki internetu. Sieradzka Starówka historycznym i kulturowym dziedzictwem regionu. W nagraniu wszystkich zachowanych kompozycji Cypriana Bazylika uczestniczył zespół instrumentów dawnych Ars Nova Warszawskiego Towarzystwa Muzycznego, zespół wokalny Subtilior Ensemble z Warszawy oraz chór Cantilena działający przy klasztorze sióstr Urszulanek w Sieradzu. Pomysłodawcą i aranżerem różnicującym wykonanie kompozycji na partie instrumentalne, solowe i chóralne jest Jacek Urbaniak, założyciel i kierownik zespołu Ars Nova.
Muzyka napisana w tysiąc pięćset sześćdziesiątym roku tutaj w Sieradzu, w tym wspaniałym kościele, w miejscu, gdzie stał młody bazylik, musi przemówić do współczesnych słuchaczy. A więc prawykonujemy aż cztery dzieła z Bazylika wśród piętnastu pieśni. Gramy je z polskimi wykonawcami w sposób historycznie wiarygodny, ale w sposób taki, żeby zainteresował współczesnego słuchacza.
Zespół Ars Nova wykonuje utwory Cypriana Bazylika, używając do tego kopii instrumentów z epoki: fideli, lutni, pomortów, wiol da gamba czy liry korbowej.
Najlepszym wykonawcą mógł być zespół Ars Nova pod dyrekcją Jacka Urbaniaka, zespół Subtilior Ensemble i nasz sieradzki chór Cantilena. I w tym wykonaniu wydaje mi się, że mamy gwarantowany sukces.
Rozbudowana aranżacja i udział trzech zespołów tworzą swego rodzaju teatr pieśni religijnej o charakterze moralizatorskim. Cyprian Bazylik już w młodości i podczas studiów w Akademii Krakowskiej był bowiem człowiekiem głęboko wierzącym.
Jest to wydarzenie historyczne, ponieważ pierwszy raz powstała taka płyta ze wszystkimi utworami Cypriana Bazylika. Dla mieszkańców Sieradza, dla tych, którzy będą słuchać tej płyty, będzie to wydarzenie duchowe, ponieważ teksty są głęboko religijne, modlitewne. Dla chóru jest to przeżycie, ponieważ biorą udział w tak historycznym projekcie oraz mogli współpracować z tak wspaniałymi artystami jak zespół Ars Nova.
Premiera płyty Bazylik dla Sieradza nastąpi w miejscu jej nagrania dwudziestego października podczas koncertu festiwalu Muzyka w dawnym Sieradzu, w którym wystąpią zespoły uczestniczące w tym historycznym nagraniu. Także wtedy zostanie pokazany film dokumentalny o tym przedsięwzięciu. Film realizuje Telewizja Sieradz, Studio Filmowe.